Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 15 dzień kwietnia. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Świętego Jana od rozdziału 18, wersetu 1 do rozdziału 19, wersetu 42. Przeczytam tylko dosłownie fragmencik króciutki, żeby stało się zadość temu, jak wygląda to zatrzymanie nad Słowem, a potem pozwolę podzielić się z Wami krótkim przemyśleniem. Potem Jezus, świadom, że już wszystko się dokonało, aby się wypełniło Pismo, rzekł: pragnę. Stało tam naczynie pełne octu. Nałożono więc na hizop gąbkę nasączoną octem i do ust mu podano. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: dokonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Moi drodzy, w Wielki Piątek przeżywać będziemy nabożeństwo Męki Pańskiej. Nie odprawia się w tym dniu mszy świętej w całym Kościele. I czytamy Mękę Pańską według świętego Jana. To, do czego chcę nas zaprosić w związku z zatrzymaniem nad Słowem, to to, byśmy całą tę mękę sobie odczytali. Niech każdy z nas na spokojnie weźmie sobie Pismo Święte, otworzy Ewangelię świętego Jana, rozdział 18, od wersetu 1 do 19 rozdziału, do 42 wersetu i czytajmy sobie powoli, z przemyśleniem, z zatrzymaniem te poszczególne fragmenty męki Pańskiej i to, co będzie nas dotykało, słuchajmy tego, co nas dotyka. Dziękujmy dobremu Jezusowi za Jego ofiarę. Dziękujmy za to, co dla nas czyni, za to, co dla nas uczynił, umierając na krzyżu. Myślę, że Duch Święty powie nam przez rozważanie tej męki Pańskiej bardzo wiele konkretnych rzeczy. Mam nadzieję, że będzie to dotyk Bożej miłości, ale też i wyraz naszej miłości wobec Jezusa. Mam nadzieję, że poczujemy się bardziej zachęceni do tego, by się nawracać, by walczyć z naszymi słabościami, które przecież spowodowały tę mękę Chrystusa. Prośmy więc Ducha Świętego, aby był z nami i nieustannie nas prowadził poprzez to rozważanie męki naszego Pana Jezusa Chrystusa. Życzę owocnego zatrzymania nad Słowem i pięknego przeżycia Wielkiego Piątku.
Bądźmy z Jezusem, bądźmy z Jezusem cierpiącym. On na to czeka. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.